Prowadzimy pościg za sprawcami napadu na Lombard, taktyczny pierwszy. Wyjeżdżamy na San Pedro Avenue, kierunek zachodni. Wjeżdżamy na off-road. Dirt View Road, kierunek północno-wschodni. Jedziemy niezmiennie Dirt View Road, kierunek północ w kierunku Palomino Creek. David sto dziesięć, potrzebne wsparcie do pościgu za sprawcami napadu na Lombard, taktyczny pierwszy.
Będziecie wyjeżdżać w Palomino Creek?
Najprawdopodobniej tak.
Tak jest.
Trzydziestka dwójka, kierujemy się cztery dwa pięć w stronę Palomino.
Cztery osoby w środku. Pojazd zatrzymał się.
Zatrzymali się. Wysiadają.
Jedna osoba wysiada. Ucieka w kierunku lasu. Zostawcie jeszcze.
Tak. Ścigamy dalej pojazd. Jedziemy na Clearview Road, kierunek północny, równolegle do zielonej jedynki.
Mamy się wrócić po tego mężczyznę, który wybiegł?
Możecie spróbować.
To ja mogę zajmować.
Przecież to raczej będzie ciężkie. To jest offroad, nie jedźcie jeszcze.
Wjechaliśmy do Palomino Creek, kierunek zachodni. Uwaga na pojazd.
trzydzieści dwa P dwa.
Corner Street, kierunek zachód i Main Street, kierunek północny. W stronę niebieskiej cztery dwadzieścia pięć. Biała czterdzieści sześć, kierunek zachodni. Jedziemy nam przez most w kierunku zachodnim. Będziemy przejeżdżać pod niebieską cztery dwa pięć, tak też się dzieje. Wrzuciliśmy niebieską cztery dwa pięć, kierujemy się teraz na zachód. Mijamy Montgomery, białą czterdzieści sześć, wjeżdżamy do Montgomery, Main Street, kierunek południowy.
Czy jest zgoda na P trzy?
Absolutnie nie.
Przyjąłem.
Kręcimy się po Montgomery. Wyjeżdżamy ponownie na Main Street, prosto na jednostkę, uwaga. Będziemy wjeżdżać na białą czterdzieści osiem. Tak też się dzieje, biała czterdzieści osiem, kierunek wschodni, w kierunku Palomino Creek. Przecinamy niebieską dwadzieścia pięć w kierunku wschodnim. Niezmiennie biała cztery osiem w kierunku wschodnim. Już mijamy zieloną czwórkę, będziemy wjeżdżać na czerwony most w Palomino Creek. Wjeżdżamy do Palomino Creek, Pine Street, kierunek południe. Crest Street, kierunek wschodni. Main Street północ.
Corner Street, południe. Kierujemy się w stronę wyjazdu z Palomino Creek od strony wschodniej. Będziemy najprawdopodobniej wyjeżdżać na niebieską cztery dwa pięć. Neguję. Wjeżdżamy na zieloną jedynkę. Kierunek południowy. Zielona jedynka, kierunek południowy. Niezmiennie. Kierujemy się w stronę Los Santos. Niezmiennie zielona jedynka. Jedziemy tunelem i wyjeżdżamy równolegle do niebieskiej cztery dwa pięć. Uwaga na pojazd na poboczu. Niezmiennie... O, wyjeżdżamy na San, na San Pedro Avenue, kierunek zachodni. Jedziemy pod górę. W pojeździe są trzy osoby najprawdopodobniej uzbrojone. Forum Street południe. Przecinamy Caesar Road, wjeżdżamy na Caesar Road, kierunek wschodni. Saints Boulevard, kierunek południowy. Jedziemy w stronę L S Forum. Wjeżdżamy na C Street, kierunek wschodni. Będziemy wjeżdżać na Santa Monica Boulevard, tak też się dzieje. Santa Monica Boulevard w kierunku południowym. Mijamy R C S D H Q i wyjeżdżamy na Saint Anthony Street. A z Saint Anthony Street na niebieską cztery dwa pięć w kierunku południowym. Uwaga na autobus. Wjeżdżamy na Forum Street. Wjeżdżamy na Sun Street. Uwaga na pojazdy i ludzi. South Street, Saint Francis Street, kierunek zachodni. Przecinamy Vernon Street, wjeżdżamy na Vernon Street, kierunek północny. Wjeżdżamy w zaułki przy Liverpool Road. Wjeżdżamy na Atlantic Avenue w kierunku południowym. Uwaga na motocyklista.
Uważajcie.
Mijamy Cluckin' Bella na Willowfield. Skręcamy w High Street, kierunek zachodni. Wjeżdżamy na Paul Street za łukami, za blokami na Anzac Town. Uwaga na pojazdy stojące za łuku. Pacific Avenue, kierunek północny. Przecinamy tory, wjeżdżamy na John Street, kierunek zachodni. Wjeżdżamy na Washington Street, kierunek zachodni. Mijamy tory, wyjeżdżamy na Gate Street, kierunek północny. Zaułki przy złomowisku, uwaga na pojazd. Washington Street, kierunek północny. Będziemy wjeżdżać na Metropolitan Avenue. Tak też się dzieje, Metropolitan Avenue, kierunek północ.
Uważajcie na pojazd.
Oni są uzbrojeni? Coś takiego ktoś mówił?
Najprawdopodobniej tak. Byli... Brali udział w napadzie na Lombard. Najprawdopodobniej są uzbrojeni, także P trzy jest e, głupim pomysłem w tym momencie. Marshall Avenue, kierunek północny. Jedziemy równolegle do niebieskiej dwa pięć w kierunku północnym, wyjeżdżamy na Central Avenue, będziemy przecinać niebieską dwa pięć pod spodem w kierunku wschodnim. Tak też się dzieje, przecięliśmy niebieską dwa pięć, Central Avenue w kierunku północnym, wyjeżdżamy na Altar Street.
Eee.
Delikatne problemy techniczne.
<clears throat>
Cały czas się tu kręcimy wokół tej bazy, będziemy prawdopodobnie wracać na drogę o numeracji siedem.
Jak wygląda sytuacja w tym momencie?
Pojazd e, kręci się w, na drodze numer siedem przy strefie pięćdziesiąt jeden. Niedaleko miasteczka Fort Carson bodajże i wyjeżdża, wraca na siódemkę.
Przejmiemy P jeden jako jednostka dwuosobowa.
Dobra.
Ile jest osób w pojeździe?
trzy.
Trzy osoby w pojeździe mogą być uzbrojone, dokonały napadu na miejscowy lombard, znajdujący się chyba na
sto dziesięć obejmiemy P dwa.
Sam czterdzieści potrzebujecie jednostki terenowej?
Neguję, mamy jednostki terenowe w pościgu.
W takim razie znajdujemy się pod y, biała pięćdziesiątka w kierunku wschodnim. Kierujemy się na zieloną siódemkę. Y, znajdujemy się koło Cluckin' Bella na Fort Carson. Wjeżdżamy na zieloną siódemkę w kierunku południowym.
pięćdziesiąt sześć problemy techniczne.
Cały czas zielona siódemka, prawdopodobnie będziemy się kierować na Blueberry. Zielona siódemka w kierunku południowym. Wjeżdżamy na białą czterdzieści sześć w kierunku zachodnim. Odbijamy na zieloną jedenastkę w kierunku południowym. Zjeżdżamy na białą czterdziestkę ósemkę w kierunku wschodnim. Kierujemy się w stronę Montgomery. Pojazd skręcił na zieloną trójkę w kierunku południowym. Prawdopodobnie będzie wracał do miasta Los Santos.
Możemy zablokować tutaj kolczatkę, jeżeli chcesz.
Spróbujcie, pojazd jedzie z dosyć dużą prędkością. Teraz zwolnił.
Znajdujemy się na Mulholland, zielona trójka.
dwadzieścia sekund.
Uwaga, czaśnie prosto w nas.
Pięć.
Pojazd wyminął kolczatkę. E...
Zjechał na Penn Street Temple w kierunku południowym. Znajdujemy się na Star Street, odbijamy na Beverly Avenue w kierunku południowym. Zjeżdżamy koło e, A S G H. Zjeżdżamy na Light Street koło banku. Zjeżdżamy na Pasadena Boulevard w kierunku wschodnim. Mijamy ślimaka przy downtown. Wjeżdżamy na Pasadena Boulevard w kierunku wschodnim, na Commerce. Uwaga na pojazd. Wjeżdżamy na Washington Street w kierunku południowym, niedaleko klubu Alhambry. Cały czas Washington Street. Znajdujemy się niedaleko złomowiska.
Uwaga na pierwszego.
Uważajcie na cywila.
Washington Street w kierunku wschodnim. Zjeżdżamy na John Street w kierunku wschodnim. Zjeżdżamy na Willowfield. Willowfield High Street w kierunku wschodnim. Wjeżdżamy na Atlantic Avenue w kierunku północnym. Wjeżdżamy na parking Cluckin' Bella. Ponownie wyjeżdżamy na Atlantic Avenue w kierunku północnym.
Uważajcie na pojazd.
Wjeżdżamy na Liverpool Road w kierunku południowym.
Um.
E, Grove Street, jesteśmy na Grove Street, odbija w stronę baru dziesięciu butelek. Bar dziesięciu butelek, odbijamy na północ Kennedy Avenue. Kennedy Avenue mijamy boisko przy Grape Street. Odbijamy na Atlantic Avenue. Atlantic, mijamy Pilon Street, mijamy Carwasha. Odbijamy na Carson, odbijamy na Catherine Street.
Możemy spróbować zatrzymać ich bardziej agresywnie.
Cesar Road.
Prowadzimy pościg, dobre dziesięć piętnaście minut.
Będzie zgoda na P trzy?
Myślę, że w tej sytuacji już możemy próbować P trzy.
Fremont Street.
Okej, dobra, zaraz P trzy.
East Boulevard w kierunku Howard Boulevard w kierunku południowym.
To kilka jednostek mężczyzn.
W kierunku Carson Street, po prawej mijamy kościół na Jefferson, wieżę Watts, Kennedy Avenue,
Dobra, to Boys zero trzydzieści siedem będzie blokował w takim razie gościa.
Grape Street, Grove Street, Liverpool Road.
Uważajcie na cywila na Renton.
Jedziemy w kierunku Forum Street, odbił jednak na Verona Street. Odbijamy w kierunku Saint Francis Street. Saint Francis Street idziemy w kierunku Sewilli. Odbijamy na South Street, Sevilla. South Street na Industrial Boulevard w kierunku mostu na Zaptown. Industrial Boulevard.
Dobra, blokujemy gościa tutaj.
High Street. Odbił na High Street, ominął blokadę. Idzie w kierunku Burger, y, Cluckin' Bella na Atlantic Avenue. Atlantic w kierunku Liverpool Road, w kierunku Ganton. Z Ganton odbijamy na Atlantic na północ. Na wysokości Pinon Street, Carson Street, Catherine Street, East Los Santos. Na wysokości Pigpena odbijamy na Cesar Road, kierunek wschodni. Odbijamy na siedemnastą ulicę w kierunku Carson.
pięć sześć wracamy po problemach technicznych.
Odbijamy na Forum Street. Forum Street w kierunku południowym. Zaraz będziemy na wysokości niebieskiej sto dwadzieścia pięć. Odbił przy Forum San Anthony Street. Science Boulevard. Science Boulevard na północ. Odbijamy przy C Street, to jest parking piętrowy na East Beach. Minął parking piętrowy na East Beach. Santa Monica Boulevard w kierunku północnym, wzdłuż niebieskiej czterysta dwadzieścia pięć w kierunku północnym. Jesteśmy na wysokości San Pedro Avenue. San Pedro Avenue wjeżdżamy na Las Colinas.
Dobra, będziemy blokować tu gościa zaraz po wyjeździe.
pięć sekund. Wyjeżdża. Oj.
Zepchnięty. Ruszył dalej, jednak zatrzymał się na poboczu.
Redukujcie trójkę.
Nasza pozycja to San Pedro Avenue Las Colinas, zjazd stromy w kierunku niebieskiej cztery dwa pięć. Wznawiamy pościg San Pedro Avenue w kierunku zachodnim. Odbijamy na, na Peace Road, zjeżdżamy w kierunku motelu Jefferson i Howard Boulevard. Howard Boulevard wzdłuż torów kolejowych, kierunek południowy.
Próbujemy bardziej agresy- agresywnie ich zatrzymać jeszcze raz powoli.
Dobra.
Kennedy Avenue na półno-, południe.
Liverpool Road. Atlantic Avenue. Odbijamy na High Street, jesteśmy na Anzac Town. Willowfield. Oj, oj, dobrze.
Blokujcie ich.
Zablokujcie go, zablokujcie go. Uważajcie na ogień krzyżowy, najlepiej gdybyście wszyscy przesunęli na wschodnią stronę.
Nie wycofujcie się tym radiowozem przy nas.
Kierowcę i z tyłu. Gotowi?
Gotowi.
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 Otworzymy.
Wjeżdżamy na Liverpool Road w kierunku południowym.
E, Grove Street, jesteśmy na Grove Street. Odbija w stronę paru dziesięciu butelek.
sto dziesięć obejmujemy P jeden.